Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj 2 maja, więc zakupiłem sobie krzyżówkę XXL z numerem 22. Zdrapiemy sobie między świętami, pierwszym a drugim w środku, może będzie szczęśliwa. Zobaczymy numer 22. Kiedyś był to numer mój szczęśliwy w krzyżówkach. No. Jak na razie jedno słowo dog. E i T brakuje w bonusie, może wpadnie, zobaczymy. Ale jeszcze robię podsumowanie kwietnia. W podsumowaniu kwietnia mam takie coś. Wkład i tu jest końcówka. O. Więc w kwietniu wydałem 632 zł plus 100 zł od Ewy. Tego już nie liczyłem. I wygrałem 493 zł. Czyli na minusie jestem 139 zł. Ogólnie styczeń, luty, marzec i kwiecień daje mi w tej chwili minus prawie 800 zł. Na minusie jestem w 4 miesiące. Ciekawe, czy będzie jakiś miesiąc, gdzie będzie plus, a nie minus. To bym musiał trafić 500 albo 1000, żeby był plus chyba. No dobra, zaczynamy maj od 10 zł. Także minus 139 w kwietniu. A tu na razie mamy jedno słowo dog. Szukamy E i T, żeby był bonusik. No to co? No to lecimy. Nie przedłużając. Jak tam Wam majówka przemija? Pogoda dopisała wczoraj. Dzisiaj na razie też. Rano padało. Teraz się rozpogodziło, ale jeszcze ma coś tam chyba padać. N. N tu mamy. Zobaczymy, co tu się utworzy. N. Dobra. Na razie nic nie dochodzi.
Cześć Kinusia, co? N. Y. Kinusia przyszła, bo reklamy są, nie?
Mhm.
A oglądasz film, tak?
Tak.
Dziewczyna i chłopak.
I się zamienili rolami.
Zamienili się rolami, no.
Chłopak jest dziewczyną, a chłopak...
No. Zaraz będzie koniec, to będziesz oglądać dalej. Ja zaraz skończę i będziemy razem. Nie?
Tak.
Y tu nie ma. Dobra. Literka K. Byliśmy na meczu, ale to co Lech zagrał, nie?
Tak jak. To jest, było
Chyba najgorszy mecz, na jakim byliśmy. No strasznie kiepsko.
0 do 1.
Tak, 0-1 przegrali i co?
1.
No nic nie zrobimy. Ale kiepsko. Chyba są wypompowani tymi pucharami, bo widać już, że szybkości brak. Przeważali niby to, ale nic z tego nie wynikało. No ale co zrobić? Ważne, że fajnie spędziliśmy czas. K. Dobra. Jedziemy dalej. Jest literka T, czyli mamy T, jeszcze E brakuje. Mogłoby wpaść. Literka T. T. Czy tu się coś utworzy? Na razie kiepsko. Jedno słowo tylko na trzy krzyżówki. Literka K. Co to było? T. Kurczę, co ja tu znowu drapię? T. Znowu nie zdrapał jakieś i się cieszył, a to nic z tego nie będzie. Dobra. No to jeszcze mamy 2, 5. Może F będzie. Może będzie E.
Może będzie.
Ach, myślałem, że jest E, a to F.
Ja też myślałam.
A to F. Tu F nie ma.
Tu jest.
F. Tutaj F, ale nic nie dochodzi. Tu jest F. To na tyle. Lecimy dalej. Literka L. Literka L. Tu jest jedna. I to na tyle? Coś nieprawdopodobnego. L.
Tutaj literka L. I tutaj i koniec. No dajcie te E. Jest E, jest, jest.
Jest!
No jednak jest. Po co? Czy tylko 10 zł znowu będzie, czy więcej? Ale zobaczymy. Jest, to już jest super, bo jest wygrana. Powstał neon. Gdzie to jest? Tu. To tu mamy co? Neon i dog. Dwa. Tu w pierwszej neon i dog, a w drugiej mamy nic. Kos. Kos się utworzyło. P1 chyba. Jak dobrze. E. Więcej nie ma. I tu jest E. Fajnie, że jest bonusik. Tylko w tym bonusiku właśnie powinni dawać powyżej nie 10 zł, ale tak przynajmniej te 20 powinno być najmniej, żeby coś zyskać jako bonus. Literka U. Tu jeszcze jedno.
Jak będzie A, to będzie podstawna zupa.
<clears throat> No, U. Ale to by było na tyle.
Tu jest jeszcze.
U.
Nie zauważyłaś.
U. I nie ma. I ostatnia literka I. I tu już chyba nic nie powstanie. Tu powstał Filip. Filip. J nie było, nie? Nie. Filip. Kinga. <laughs> Stoi obok, nie?
Tak.
Cis powstał. Widelec powstał. Tu jeszcze by było. Ale to jest na tyle.
A, tu jest E.
I to by było na tyle. Dobra. Czyli wszystko już wiemy. Szukamy bonusa. Co mamy? 10? Czy więcej? Zaraz się okaże. No chyba 10.
Dobra.
Tak, 10 zł. Znowu. Znaczy nie, oni nie mogą dać w bonusach większej wygranej. Jak już bonus się trafi raz na jakiś czas, to powinni dać coś więcej. BB. No, czyli 10 zł. Dobrze, zwróciło się. Nie jest źle. Dyszka zainwestowana, dyszka wróciła. Także dobrze, bo zawsze miesiąc zaczynałem od zera, więc Jest jakiś przełom. 22 numer. Bonus poczet. 10 zł, czyli zwrocik. Podsumowanie widzieliście. Minus 139. Także zobaczymy, co przyniesie maj. A w maju będziemy drapać drapeczki pod koniec z Karpacza, bo jedziemy do Karpacza 20 maja na 5 dni. Wejdziemy sobie na Śnieżkę. Planujemy szlakiem wejść sobie na Śnieżkę, tym trudniejszym, i tam na pewno coś podrapię. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Miłej majówki jeszcze życzę na jutro, na dzisiaj. Dobrej pogody. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.
Cześć.